No i, do, i jeszcze chciałem powiedzieć, że po prostu y, właśnie Krzysztof ogółem chyba tak robi, żeby mnie po prostu, czy Straż Miejska do szpitala zabierali i za, zabrali y, do Choroszczy na rozmowę i w Choroszczy powiedzieli, a jak ty możesz wytrzymać z tym Kononowiczem, lekarz? Ja mówię, tak jest, jak jest. I ogółem popros- poprosiłem, mówię, karetka mnie przywiozła, proszę zadzwonić, bo ja stąd nie wychodzę. Po prostu luksusową karetką przyjechałem do domu po dwunastej. Karetka przywiozła mnie i po prostu podziękowałem i powiedziałem, że miłej pracy wam życzę i wszystkiego dobrego. I ogółem chciałem jeszcze pozdrowić szpi- szpital, lekarza, który ze mną rozmawiał. Mówiłem go, też pozdrawiam. Pozdrowię go w Choroszczy. Karetką zawieźli na rozmowę. Tam śniegu nie ma, a u nas śnieg jest. I serdecznie właśnie pielęgniarkę też y, pozdrawiam gorąco. Mile ze mną rozmawiali. Wspaniali ludzie. Tam też i ochrona.